Hello guys! Dzisiaj będziemy robili live'a o Krypta F M. I to jest polski horror ogólnie. Dlatego lecimy. Ogólnie już w niego grałem. I się zesrałem. Dlatego troszeczkę ściszę. Ale go nie przeszedłem. I nawet połowy pewnie. Nie pewnie, tylko na pewno nie przeszedłem nawet połowy. Bo się tak szczałem. No tak, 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 szybko. Start.
Mamy dziesięć minut po dwudziestej pierwszej. Mam więc zaszczyt powitać serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Bożygród w audycji Krypta F M. Ja nazywam się Łukasz Bartyniuk i będę waszym przewodnikiem po tym, co nieznane. Kochani, co za dzień. Tak jak obiecywałem, dziś przedstawię naszym młodszym słuchaczom kilka wskazówek dla początkujących łowców kryptyd.
Dobra.
Ale
Stwórzmy sobie jakąś piękną tapetę.
chciałbym rozpocząć od odtworzenia intrygującej rozmowy, którą mogliście już słyszeć w dzisiejszym wydaniu wiadomości Radia Bożygród. Posłuchajcie.
Może się pan przedstawić?
Jędrzej Świergiel, gospodarz.
Panie Jędrzeju, niech pan opowie słuchaczom, co się wydarzyło.
Ja pani powiem, ja tutaj w Gozdarach mieszkam od urodzenia i pierwszy raz coś takiego widziałem, jak Boga kocham.
Czyli co?
Co ja mogę powiedzieć? No, w domu byłem, za mycia się gotowałem, bo już do spania chciałem iść yy, i słyszę wrzaski, kotłowanie. Się ubrałem na szybko, wybiegam, w klapkach samych. No i o, to co widać. Zwierzyna tutaj porozciągana, rozbebeszona, tutaj koza moja leży.
Idealnie.
Za głowę się złapałem, myślę, wilk. Ale potem patrzę, kury dwie martwe też leżą, też poszarpane. Nie zabrał nawet, zostawił jak leżały. A wilk by zabrał.
Czyli coś pan wie.
Ja nie wiem, ja się domyślam.
Zapisz.
Ale to nie ma co gadać.
Tapety.
Wróciło.
Ustaw tapetę.
Nie pani. Ja po prostu chciałbym ludzi ostrzec, uważałem się, że dobrze budynki zamykali.
F.
Dla mnie to jest niepotrzebne, żeby wiedzieć.
Niebywałe, wiem.
Wszędzie włóż płyty, no dobra.
Niebywałe. To zbebeszone zwierzęta znalezione we wsi Gozdary pod naszym Bożygrodem. Powiem Państwu szczerze, że po wysłuchaniu tej rozmowy ciężko mi się było już na czymkolwiek dziś skupić. Oczywiście hm, przydałoby się więcej informacji.
Chyba dało się to jakoś pominąć.
Dlatego też apeluję, jeśli mieszkacie w Gozdarach bądź macie jakiekolwiek informacje, które mogą pomóc w śledztwie redakcji Krypta F M, zapraszam do kontaktu telefonicznego siódmej audycji na żywo.
O kurde, ale bieg.
I tutaj ciekawostka. Zapraszam na nowo powstałe forum internetowe audycji Krypta F M, które znajdziecie na portalu internetowym naszego radia w w w kropka bozygrod f m kropka p l. Moi drodzy słuchacze, to jest oczywiście temat, który zdecydowanie
P!
Poszukiwanie warto pozostawić dorosłym. Jednakże, tak jak obiecałem, dla was również dziś coś przygotowałem. Pisałem kilka porad
Pomiń audycję. P.
dla młodego łowcy kryptyd, które na pewno przydadzą wam się podczas własnego śledztwa, które przeprowadzić możecie na własnym podwórku. Oto one. Po pierwsze, zaopatrzcie się w dziennik, w którym będziecie prowadzić swoje zapiski. Szukanie kryptydy to tylko połowa pracy kryptozoologa. Przed wyruszeniem w teren warto wiedzieć, czego w ogóle szukamy. W dzienniku zapisujcie więc konkretne zadania, takie jak odwiedzenie konkretnego miejsca, które warto zbadać. Jeśli chodzi o pomysły na zadania, dobrym źródłem może być na przykład nasza audycja, jak również nasze forum internetowe.
No, ile tego... Pierdziele.
Um, druga zasada, trzymajcie się ścieżek.
Niech ten stary dziad skończy gadać, no.
Sposób na spędzenie wolnego czasu na świeżym powietrzu, jednak pamiętajmy o zdrowym rozsądku.
Pierdziele.
Oddalając się od domu, warto mapę okolicy, na której zaznaczycie znane wam ścieżki.
Skończ gadać, debilu.
Pomocem mogą być również w ten sposób, jak zostaniecie na ścieżkach, zawsze wrócicie do domu.
No P pomiń.
I trzecia zasada, najważniejsza. Powinna wam zawsze towarzyszyć osoba dorosła. Wasze bezpieczeństwo jest najważniejsze. Badacz zjawisk paranormalnych musi pamiętać, że jego hobby towarzyszy wiele niebezpieczeństw. Eksplorując opuszczony budynek, łatwo skręcić sobie kostkę. A, a nasze lasy mm, pełne są pokrzyw i kolczastych krzewów. No, w towarzystwie osoby dorosłej zawsze będziecie bezpieczni. To tyle na dziś. Poradnik znajdziecie również w wersji tekstowej na naszym Krypta F M.
No w końcu.
Ja nazywam się Łukasz Bartyniuk, a to była Krypta F M.
O, też się nazywa Łukasz S. F.
Do usłyszenia jutro o tej samej porze.
S.
Udanych łowów.
No co? Jezu, jeszcze tego starego rupiecia muszę odpalić. Eee, na pewno to czytam. Dobra. O kurde. Szo za szotek to zrobił.
F. I co teraz? Upload. Ok. No niby jest. To chyba mogę iść spać. No właśnie, muszę sprawdzić. Wow, ile komentarzy. Lelelele. Tak, dobrze pamiętałem. Jesteś tu.
dziesięć minut po dwudziestej pierwszej. To może oznaczać tylko jedno. Ja nazywam się Łukasz Bartyniuk, a wysłuchacie audycji Krypta F M na antenie Radia Bożygród.
Mam tego gnoja.
To zaszczyt. Będę waszym przewodnikiem po tym, co nieznane.
A, nie potrzebuję i tak. Dobra, pomiń.
Dziś przyjmować będziemy telefony od naszych słuchaczy.
Nie no, jak ja nie odkryję, jak się to gówno pomija, to ja chyba zaraz zemdleję, no.
Coś, na co na pewno wielu z was czekało z niecierpliwością. Mamy nowe informacje dotyczące ataku na zwierzęta gospodarcze w Gozdarach pod Bożygrodem. Na naszym forum opublikowane zostały wczoraj zdjęcia ciała kozy, która padła ofiarą tajemniczego łowcy. Zdjęcia przekazałem znajomemu weterynarzowi, który w ciągu kilku dni udzieli nam swojej ekspertyzy.
O, mapa.
Dziękujemy bardzo użytkownikowi Fotolover cztery za pomoc w naszym śledztwie.
No właśnie. No ale kurde. Pomiń.
Nasza linia jest otwarta. Zapraszam więc do... Mamy pierwszy telefon.
Ja nie mogę.
A, halo, z kim mam przyjemność?
Brawo ja. Ojeju, ile tego jest. Z forum.
Wow. Dobra, przeczytam wszystko. Dobra, nie chce mi się. Wyłażę stąd. Dobra. I tutaj skończyłem swoją grę. Kiedyś. To tak. Pomnik na cmentarzu. Czyli jak wyjdę z domu na ulicę. Jak wyjdę z domu na ulicę, to idę w lewo, w prawo, w lewo. Lewo. Prawo. Jeju, jakiś pies szczeka. Lewo. Chwila. To jest cmentarz czy ten dom? A, to jest dom, sołtyś. To cmentarz jest tam. No. Co jest? No już normalnie. Dobra, ja chcę na cmentarz, dawaj. Trochę creepy. Dobra. Jakiś pomnik. Może być ten? Chyba nie. Czy to jest pomnik? Ta.
Miejsce mocy na polanie blisko torów. To chyba tam, gdzie jest ten znak zapytania na dole. W kółku. No to idę. Na razie jest niby spokojnie, ale pewnie zaraz coś mnie zjumpscaruje. Z głośnym hukiem. Albo nic nie będzie. Czyli jestem tu. Więc muszę iść tu. Nie. Co? Dobra. Tu jest mój dom, a ja tu idę. Ta. O kurczę. To będzie mocne. To jest ten dym? Nie no, zaraz coś mnie zje. Co tu za drzewo? Nie, dobra, ja ściszę grę, nie mam psychy. Nie o to chodziło. No nawet mnie nie strasz. Gdzie są w ogóle te tory? Najpierw.
Dobra, gdzie są te tory? Bo jak na razie to ta gra to jest symulator chodzenia. Nie no, ja chyba zaraz rage quituję, jak tu nic nie ma. Co to?